Instrukcja w formacie P D F jest dostępna w plikach do pobrania. Otwórz w przeglądarce stronę grok kropka com. Możesz zmienić język interfejsu na polski. Przejdź do zakładki Imagine, obrazy. Upewnij się, że wybrany format generowanych zdjęć to dwa do trzech. Wpisz swój prompt. Dla testu użyj promptu z naszej instrukcji. System wygeneruje wiele grafik zgodnie z Twoimi wytycznymi. Wybierz grafikę, która najbardziej Ci odpowiada. Przewiń w dół, aby zobaczyć więcej propozycji. Możesz wpisać prompt, który ożywi grafikę. W tej instrukcji utworzymy wideo automatycznie, bez wpisywania dodatkowych poleceń. Trwa generowanie treści wideo. Upewnij się, że na wybranym wcześniej zdjęciu wszystko wygląda poprawnie. My wybraliśmy kadr, na którym nie było igły. Grafika została ożywiona i zamieniona w wideo. Naciśnij strzałkę wstecz. Ożywiona grafika nadal pozostaje dostępna do wyboru. Naciśnij ikonę Pobierz. Następnie kliknij prawym przyciskiem myszy na grafikę i wybierz Zapisz grafikę jako. Wybierz miejsce zapisu oraz wpisz nazwę pliku. Wybierz format. Pobrane zdjęcie jest w formacie dwa do trzech. Zmień format zdjęcia na szesnaście do dziewięciu. Wejdź na stronę resizepixel kropka com kropka p l. Naciśnij Prześlij zdjęcie. Wybierz wcześniej pobrane zdjęcie. Ustaw szerokość na tysiąc osiemdziesiąt i wysokość na tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Następnie naciśnij Zmień rozmiar. Naciśnij Przejdź do pobierania. Pobierz gotowe zdjęcie. Porównując zdjęcia, widać delikatną zmianę proporcji postaci, jednak nie wpływa to negatywnie na odbiór wizualny. Dodaj tę grafikę do Content Frame, aby zobaczyć efekt końcowy. Wejdź do zakładki Chat. Poproś o stworzenie profesjonalnej grafiki reklamowej, podając kilka kluczowych elementów, które chcesz zawrzeć w projekcie. My wkleimy gotowe zapytanie z naszej instrukcji. System wygenerował prompt dla firmy Najlepszy Barber. Wygenerowany tekst wkleimy teraz do sekcji Imagine. Tekst ma taką strukturę, abyś mógł łatwo zmieniać najważniejsze elementy, edytując frazy w cudzysłowach. Wklej tekst i pamiętaj o ustawieniu formatu dwa do trzech. Poznaj inspiracje do tworzenia grafik dostępne w pełnej instrukcji tworzenia treści A I w plikach do pobrania.